Czyli jest coś na rzeczy, jest jakaś tabela, gdzie są wypisane okoliczności, które skutkują przerwaniem lub uzyskaniem negatywnego wyniku egzaminu. Ale z drugiej strony sobie tak myślę, kurde, przecież Zboralski napisał, że za każdy błąd egzaminator będzie musiał przerwać egzamin, więc cholera, co tam w tych Ministerstwie Infrastruktury jakiś Chuck Norris pracuje, tabelkę sobie opracowują, gdzie policzą do nieskończoności i wrócą? Ale tu syf. Cześć moi mili, witam Was w kolejnym MotoWeeku. Dzisiaj będzie o tym, jacy to dziennikarze są źli i patrząc w oczy Was okłamują i ja też Was okłamałem, wprawdzie w dobrej wierze i bez świadomości, ale jednak muszę Wam przyznać, że to Wy mieliście rację. Na wstępie oczywiście dziękuję Wam za to, że jesteście i wspieracie mój kanał subskrypcjami. Dziękuję też dwóm partnerom Motoprawdy, firmie PRODIG-TECH, polskiemu producentowi mierników grubości lakieru oraz firmie AUTO D N A, czyli polskiej firmie, dzięki której możecie sobie sprawdzić w sieci historię samochodu. To jest ważne, jak kupujecie używkę, zwłaszcza młodszą. Przy okazji ostatnio powiedziałem, że mocno rośnie import aut z U S A i powiedziałem też, że oczywiście jeżeli wiemy, co kupujemy, nie ma w tym nic złego, strasznego, ale jeśli nie wiemy, to można się wrypać. I tutaj, żebyśmy mieli jakieś informacje, wypisałem sobie, uwaga, plus pięćdziesiąt dwa przecinek dwa procent według danych Samarów do końca października wzrósł import z kierunku U S A i to już jest czwarty kierunek importu, jeżeli chodzi o najpopularniejsze źródła. W liczbach bezwzględnych oznacza to ponad pięćdziesiąt siedem tysięcy samochodów, które przypłynęły z U S A do końca października do Polski. I dlaczego uważam, że warto czasami wykupić ten raport i zweryfikować sobie historię, żeby się nie zdziwić? Czytam Wam najpopularniejsze, najczęściej rejestrowane, sprowadzane z U S A marki. I numer jeden to Jeep, Ford, a gdzie tam? Audi, sześć przecinek trzy tysiąca rejestracji, najpopularniejsze modele ściągane z U S A. Nie muszę dodawać, że bardzo często po poważnych wypadkach. Q pięć, A trzy, A cztery, A pięć. Potem druga najpopularniejsza marka to B M W, sześć tysięcy rejestracji, seria trzy, X trzy, seria pięć, dalej Ford, pięć przecinek trzy tysiąca rejestracji, Escape, Mustang Edge. Potem czwarta najpopularniejsza marka sprowadzana do kraju z U S A w tym roku, Mercedes, cztery i pół tysiąca rejestracji.
Cela, C-klasa, G L, S-klasa i piąte miejsce zamyka, uwaga, Jeep cztery przecinek trzy tysiąca rejestracji, więc jeżeli kupujecie sobie auto europejskiej marki, to też radzę sprawdzić, bo można się czasami naciąć. Ja jeszcze powiem, że biorąc pod uwagę najpopularniejsze modele sprowadzane z U S A, w tej chwili to jest numer jeden Jeep Grand Cherokee, numer dwa Chrysler Pacifica, spoko, tutaj wiadomo, że te auta raczej pochodzą ze Stanów, ale już numer trzy Audi Q pięć, numer cztery Volvo X C sześćdziesiąt i numer pięć B M W serii trzy. Lecimy dalej. Dziennikarze to są jednak szuje, kłamią was w żywe oczy, dokładnie tak jak ja. Jakoś w kwietniu mówiłem, żebyście się nie bali podwyżek cen L P G, bo pan prezes Unimotu Adam Sikorski stwierdził w wywiadzie dla Interii, że te podwyżki generalnie wyniosą mniej więcej dziesięć a piętnaście groszy na litrze, więc uspokajałem, żebyście się nie martwili, ale w komentarzach oczywiście pojawiły się głosy, jakże słuszne, żebym nie błaszczakował i za bardzo w prezesów nie wierzył, bo co ma mówić ktoś, kto sprzedaje L P G i pożyjemy, zobaczymy. No i ostatni wywiad pana Adama Sikorskiego dla P A P u, w którym czytamy, że teraz benzyna kosztuje sześć, sześć dwadzieścia złotych za litr, gaz trzy złote, więc parytet wynosi około pięćdziesiąt procent. Zakładamy, że chwilowo parytet może wzrosnąć do sześćdziesięciu procent. Rynek autogazu jest konkurencyjny i operatorzy będą prowadzić optymalizację, starać się, by cena zbliżyła się do tej sprzed sankcji. Podobnie było, uwaga, w przypadku oleju napędowego. Po półtora roku obowiązywania sankcji wróciliśmy do premii cenowych takich jak przed wojną w Ukrainie. I zmiana parytetu ceny autogazu do ceny benzyny z pięćdziesięciu procent obecnie do sześćdziesięciu procent po dwudziestego grudnia oznacza wzrost nie o dziesięć czy piętnaście groszy, tylko o czterdzieści, więc przepraszam, jeżeli uwierzyliście mi, że to będzie o dziesięć groszy więcej, a nie o trzydzieści czy czterdzieści. W dobrej wierze zawierzyłem panu prezesowi. Oczywiście kontaktowałem się z Unimotem, żeby uzyskać jakąś wypowiedź. Tak, pan prezes nie wycofuje się z tych twierdzeń o piętnastu groszach, tyle tylko, że one będą rozciągnięte w czasie, więc rzeczywiście pewnie przełom grudnia i stycznia będzie tąpnięcie w cenach autogazu i czterdzieści groszy w górę. A w ogóle chcę Wam powiedzieć, że sam Unimot i tak zrobił bardzo dużo, żeby odwrócić te kierunki dostaw. Ostatnio wyczarterowali nawet gazowiec, który będzie po Morzu Północnym pływał i przywoził gaz do Wilhelmshaven, bo wcześniej tam też wynajęli terminal I kupili spółkę, która ma bodajże szesnaście lokomotyw i jakieś tam swoje składy, żeby z tego Wilhelmshaven przywozić ten gaz do Polski. Ale nie chodzi mi tutaj o to, żeby się podlizywać Unimotowi i chwalić, jak to świetnie prywatni przedsiębiorcy sobie poradzili w tej sytuacji, tylko raczej pokazać, że nasz rząd w tej sytuacji nie ruszył palcem. A i oczywiście, no tak, studio się samo nie spłaci. Przypominam, partner odcinka, najlepsza w Polsce porównywarka cen O C i A C, mubi kropka p l, link na dole. Klikacie w niego, sprawdzacie, czy nie przepłacacie za O C i możecie ubezpieczyć samochód taniej. Jak to zrobicie, na wasze konto wraca stówka i jeżeli ubezpieczycie swoje auto w Mubi przez ten link ode mnie, dostajecie jeszcze swój prywatny link, który możecie rozesłać znajomym. Jeżeli oni ubezpieczą swoje auto w Mubi, na wasze konto wraca jeszcze sto pięćdziesiąt złotych od każdej zawartej w ten sposób polisy, aż do dwudziestu, więc można naprawdę sporo zaoszczędzić. Link w opisie mubi kropka p l. Wracamy do odcinka. A na koniec historia z życia, jakie to nasze życie bywa przewrotne. Jeżeli odnieśliście wrażenie, że ten ostatni odcinek to był taki trochę o niczym i kręcony na kolanie, to zdecydowanie macie rację, przepraszam Was, dokładnie tak było. Cały tydzień byłem w rozjazdach, a przyznam Wam, że zawsze nagrywam te odcinki raczej weekendowo, natomiast tutaj po jedenastego listopada, jak moja córa wróciła tak patriotycznie nastawiona z przedszkola, obiecałem jej, że dobra, wsiadamy na weekend w auto i jedziemy do Warszawy, żeby mogła sobie zobaczyć Syrenkę, żeby mogła sobie zobaczyć Pałac Kultury, Zamek Królewski i tak dalej. A że do Warszawy mam pięćset kilometrów i jeszcze musiałem w piątek tam być służbowo, więc ten czas na nagrywanie odcinka mi się mocno skrócił.
Jakby ktoś nie poznawał, od lewej kolumna Zygmunta, Nike, Grób Nieznanego Żołnierza, Pałac Kultury i Nauki, Zamek Królewski i Syrenka, w której się zakochałem.
Więc nagrałem taki krótki, luźny odcinek w zasadzie na kolanie, wrzuciłem go i miałem poważne wątpliwości, czy go w ogóle emitować. I tak sobie leżę w sobotę wieczorem, taki zrąbany, bo maraton po centrum, po muzeach, po Koperniku. I myślę, że chyba napiszę wam po prostu informację, że jutro nie ma odcinka, no bo kurczę, nie chciałem kopać tego Zboralskiego, no taki fajny chłop się zrobił, on tak teraz walczy o tych kierowców, mówi nawet, że infrastruktura jest zła, a dostanie obuchem, no przykro mi się zrobiło i w tym momencie naprawdę w hotelu, jak sobie tak już chciałem się zalogować do YouTube'a i napisać, że jutro odcinka nie ma, To dostaję milion wiadomości, że e, motoprawda, wstawaj, bo serwis, którego nazwy nie wymienię, się wziął i skasztanił. I rzeczywiście wchodzę w serwis, którego nazwy nie wymienię i czytam. Ile prawdy jest w tekstach motodziennikarzy o tym, że kierowcy łatają budżet. Dziennikarze motoryzacyjni, Jezu, jakie piękne zdjęcie, jakby mnie na patyk nabijali. Sugerują, że kary dla kierowców są po to, by politycy mieli w budżecie pieniądze. Ile jest w tym prawdy, a ile populizmu obliczonego na wzbudzenie emocji. Wczoraj w serwisie Interia Motoryzacja przeczytałem tytuł tekstu Pawła Rygasa. Sypią się mandaty po pięć tysięcy złotych, kierowcy znów łatają budżet. Wprawdzie to jest najlepszy fragment. Tytuł jest sprzeczny z samą treścią tekstu, bo nie ma w nim ani słowa o tym, by większe wpływy z mandatów wynikały z chęci pozyskania większych kwot do budżetu państwa. Jednak poczułem, że może warto w końcu zarówno dziennikarzom motoryzacyjnym, jak i ich czytelnikom coś wyjaśnić. Ten fragment jest kluczowy, bo jak ktoś pisze, że tytuł nie ma nic wspólnego z treścią, co oczywiście jest nieprawdą, to doskonale wie, że jak dziennikarz pracuje w jakimś dużym medium i napisze coś, co jest chociażby newsem, to potem za wrzucenie tego na emisję odpowiada wydawca. I tytuły są różne z tego względu, że na przykład inny tytuł idzie często na sociale, czyli chociażby na Facebooka i inne tego typu serwisy, inny na stronę główną, a jeszcze inny do serwisu. I uwaga, zdradzę Wam wiedzę tajemną. Często tytuły podkręcają wydawcy i działa to absolutnie tak samo w każdym serwisie, w każdym dużym portalu. I oczywiście pan Zboralski to wie, bo prowadzi serwis, którego nazwy nie wymienię, z którego przedruki trafiają do Onetu. Czyli tutaj mamy taką piękną zagrywkę w stylu wyborczej. W sumie chyba ten tytuł to nie jego, ale i tak mu dopierniczę. Potem tam Zboralski wylicza, że te wpływy z mandatów to jest zero przecinek zero dziewięć procent budżetu i pisze, że jeśli zatem zgodnie z teorią spiskową, gdzie tu była jakaś teoria spiskowa, politycy mieliby wymuszać na przykład na policji częstsze łapanie kierowców i mieć nadzieję, że taką manipulacją na poziomie niecałego promila wpływów do budżetu kraju coś osiągną w tym budżecie, to musieliby być idiotami. Raczej głupi jest ktoś inny, moim zdaniem, albo ci, którzy takie rzeczy ludziom piszą.
Albo ludzie, którzy w takie populizmy wierzą. Ostatecznie obie te grupy jednocześnie. Potem jest jeszcze inny fragment, który najlepiej mówi o autorze. Wydaje mi się, że przyczyny są dwie. Pierwsza sięga jeszcze czasów P O P S L. Jako dziennikarz, wtedy był jeszcze dziennikarzem i sprawdzał, co pisze. Ujawniłem wtedy, że ówczesny minister finansów po prostu zaplanował w budżecie państwa wpływy z mandatów drogowych w dwa tysiące dwunastym roku na poziomie jeden przecinek dwa miliarda. Była potem medialna awantura. Aha, czyli jak w dwa tysiące dwunastym tak pisał, to było ok, jak dzisiaj ktoś tak pisze, to nie jest ok, bo już go naprostowali, że to jest tylko zero przecinek dziewięć procent. Przeczytałem sobie to, wspaniałe, piękne, mówię, dobra, to publikujemy już normalnie ten film, nie mam wtedy wyrzutów sumienia, że biednego chłopa zaatakuję. I co się stało? Wróciłem w poniedziałek do pracy i wydawca rzuca mi tekst, żebym się zajął tematem zmian w prawach jazdy, bo podobno jest jakaś afera. Egzaminatorzy prostują, że nie będzie żadnych gigantycznych zmian, a media tłuką, że od pierwszego stycznia wszyscy umrzemy, każdy, kto chce zdać egzamin na prawo jazdy, obleje za każdy, nawet najmniejszy błąd. Se myślę, Matko Boska, przerąbane, jak można tak dojeżdżać tych kursantów? Ale faktycznie ostatni miesiąc byłem w rozjazdach, może coś przegapiłem. Wiem, że było jakieś rozporządzenie pod koniec października, ale ono było w zasadzie techniczne, nic tam się nie zmieniało. No ale szukam. Szukam, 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 szukam i co znajduję? dwudziestego drugiego października, serwis, którego nazwy nie wymienię. Tak naprawdę Onet, ale przeczytam Wam z serwisu, którego nazwy nie wymienię, bo jak powiedziałem, ci w Onecie mogli mu zmienić tytuł albo nie daj Boże lead, więc sięgam do źródła. Więcej ludzi obleje egzaminy na prawo jazdy. Ministerstwo szykuje raj dla egzaminatorów oblewaczy i lead. Egzaminatorzy nie będą mieli wyjścia i za każdy błąd będą musieli zakończyć egzamin na prawo jazdy. Ministerstwo Infrastruktury przygotowało nowelizację, która utrudni zdobycie uprawnień w Polsce. Autor Łukasz Zboralski. Podczas niedawnego omawiania w Sejmie raportu o stanie bezpieczeństwa polskich dróg minister infrastruktury zapowiedział też niespodziewane zmiany w systemie egzaminowania kierowców, ble, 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 ble. Dziś już wiadomo, o jakie poprawki chodziło. Resort pokazał projekt nowelizacji prawa, chodzi o rozporządzenie. Eksperci są zdruzgotani. Smutek, beznadzieja i rozpacz, mówi Serwisowi, którego nazwy nie wymienię, jeden z przedstawicieli branży działający w systemie szkolenia i egzaminowania, oczywiście anonimowo, tak samo jak wszystkim dziennikarzom motoryzacyjnym zawsze anonimowo mówią coś mechanicy. Ta zmiana będzie fatalna, mówi serwisowi, którego nazwy nie wymienię, jeden z egzaminatorów od lat pracujący w zawodzie. Potem są jeszcze wypowiedzi, że Jezus Maria, trzeba będzie przerwać egzamin, jak kursant przejedzie przez podwójną ciągłą, albo y, taka, że teraz to oczywiście jest zmiana in minus i tu się z kolegą haha Zboralskim zgadzam, że teraz egzaminator będzie mógł prowadzić sam samochód i jechać za egzaminowanym motocyklistą, a w tej chwili muszą jechać w dwie osoby, czyli jeden prowadzi, a drugi sprawdza, czy ten motocyklista potrafi jeździć. To jest zmiana rzeczywiście na minus, ale mówię o tym w kontekście dalszym. I oczywiście podsumowanie tego sensacyjnego materiału. Nie ma wątpliwości, że z tych złych zmian rząd powinien się sam wycofać i po prostu wyrzucić ten projekt do kosza. Myślę sobie, Matko Bosko, jeżeli egzaminatorzy nie będą mieli wyjścia i za każdy błąd będą musieli zakończyć egzamin na prawo jazdy, no to faktycznie jest jakaś gruba afera i trzeba obronić tych biednych kursantów, bo ja miałem szczęście, mi się udało zdać te prawo jazdy dwadzieścia parę lat temu z górką, no ale dzisiaj w takich warunkach nie ma opcji. No zawsze gdzieś przejedziesz po jakimś obszarze wyłączonym z ruchu, zapatrzysz się gdzieś, będziesz jechał pięćdziesiąt dwa na godzinę na pięćdziesiąt i puch, nie ma, nie ma, nie ma prawa jazdy. Ekspert ostrzega. Więc zacząłem szukać pełnej treści tego rozporządzenia, ale zanim ją znalazłem, to trafiłem na publikację prawo drogowe kropka p l. To jest serwis, w przeciwieństwie do tego, którego nazwy nie wymienię, gdzie ludzie i autorzy mają pojęcie o B R D i o tym, o czym piszą. I tutaj jakiś podły człowiek, nazywa się Tomasz Dziuganowski, prezes Rady Głównej Krajowego Stowarzyszenia Egzaminatorów, mówi wprost, dementuje. Nie będzie zakończenia egzaminu za każdy błąd, a egzamin nie będzie trudniejszy. Więc czytam dalej. Zmiana zasad egzaminowania podana w projekcie ble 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 jest zgodna z przepisami ble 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 ble, określa jednocześnie zasady kwalifikowania wyniku egzaminu praktycznego, a także przerywania tegoż egzaminu. Egzamin praktyczny na prawo jazdy może być bowiem przerwany jedynie w przypadku, gdy zachowanie osoby zdającej zagraża bezpośrednio życiu i zdrowiu uczestników ruchu drogowego. Oprócz tej ustawowej zasady ministerstwo, jak wcześniej wspomniałem, od ponad dziesięciu lat wprowadziło wykaz zachowań kierującego, które nie mogą być traktowane jako zwykły błąd z uwagi na ciężar gatunkowy i niezwykle duże prawdopodobieństwo spowodowania zagrożenia bezpieczeństwa ruchu drogowego, co jest sprzeczne ze ble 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 ble.
Wykaz zachowań niebezpiecznych został wyselekcjonowany w porozumieniu z organami policji odpowiedzialnymi za kontrolę ruchu drogowego i stanowi zbiór osiemnastu, każde osiemnastu naruszeń przepisów ruchu drogowego, obecnie pod nazwą tabela numer dziewięć, obecnie, czyli już dzisiaj obowiązuje, numer dziewięć załącznika, kwalifikowanych jako wykroczenia w ruchu drogowym. Ale oczywiście, jak powiedziałem, pan Tomasz Dziuganowski, czyli jakiś tam prezes Rady Głównej Stowarzyszenia Egzaminatorów, może się nie znać na tym, co mówi, więc nie mogę wykluczać, że ekspert od B R D wie lepiej, więc sięgam do tych nowych przepisów. Oczywiście jestem śmierdzącym leniem, nie przeczytałem całego projektu rozporządzenia, ale ograniczyłem się do, uwaga, oceny skutków regulacji. I co tam znalazłem? Punkt pierwszy. Dodanie zapisu wskazującego, że utrata panowania nad pojazdem powodująca upadek, kolizję lub wypadek podczas wykonywania zadań na placu manewrowym uniemożliwia przeprowadzenie części praktycznej egzaminu w ruchu drogowym. Nie! Skandal! Jak będę chciał zrobić prawko na motocykl i się wypierniczę na placu manewrowym, to nie będę mógł pojechać na miasto. Albo jak będę chciał zrobić prawo jazdy kategorii B i spowoduję kolizję na placu manewrowym lub wypadek, czyli cofając po łuku przejadę egzaminatora albo wpieprzę się w inny samochód, skandal, nie będę mógł pojechać na miasto. Kuźwa, jakie ja miałem szczęście dwadzieścia lat temu, że mogłem przejechać po egzaminatorze, a i tak by mnie musieli wpuścić na dalszą część egzaminu, a teraz od pierwszego stycznia za każde, za każde takie wykroczenie będzie trzeba przerwać egzamin. To są absurdalne zmiany, z których rząd powinien się jak najszybciej wycofać i, cytując eksperta, wywalić je do kosza. Ale idziemy dalej, bo może nie trafiłem na te rozporządzenie, na które trzeba, no bo okej, to jest jakiś skandal, ale jednak taki chyba trochę grubymi nićmi szyty. Czytam dalej. Rezygnacja z obligatoryjnego wymagania jazdy egzaminatora z innym kierowcą podczas egzaminów na kategorie motocyklowe. Se myślę, kurde, chyba to jest jednak te rozporządzenie. No i czytam dalej. Wskazanie, że wystąpienie okoliczności określonych w tabeli numer dziewięć załącznika numer jeden do rozporządzenia skutkuje uzyskaniem negatywnego wyniku egzaminu. Czyli jest coś na rzeczy, jest jakaś tabela, gdzie są wypisane okoliczności, które skutkują przerwaniem lub uzyskaniem negatywnego wyniku egzaminu. Ale z drugiej strony sobie tak myślę, kurde, przecież Zboralski napisał, że za każdy błąd egzaminator będzie musiał przerwać egzamin, więc Cholera, co tam w tych Ministerstwie Infrastruktury jakiś Chuck Norris pracuje, tabelkę sobie opracowują, gdzie policzą do nieskończoności i wrócą? No nie, odpalam sobie to rozporządzenie i rzeczywiście, jak mówił pan prezes od egzaminatorów, jest taka tabelka, tyle że ona ma nie osiemnaście punktów, w zasadzie inaczej, ma osiemnaście punktów, ale jak sobie je rozbijemy na podpunkty, to tam mamy listę dwudziestu trzech zachowań, które spowodują, że egzamin musi zakończyć się wynikiem negatywnym, ale nie musi zostać przerwany. No i co to są za każde zachowania, za które egzaminator was obleje? Uwaga, czytam chociażby. Spowodowanie kolizji lub wypadku drogowego lub zachowanie osoby egzaminowanej mogące skutkować kolizją lub wypadkiem drogowym. Skandal. Jak przejedziesz pieszego na pasach, to nie zaliczysz egzaminu. Absurd. Omijanie pojazdu, który jechał w tym samym kierunku, lecz zatrzymał się w celu ustąpienia pierwszeństwa pieszym. Skandal. Wyprzedzanie na przejściu dla pieszych i bezpośrednio przed nim. No skandal! Ile ja miałem szczęścia naprawdę te dwadzieścia lat temu. Mogłem se wyprzedzać na przejściach dla pieszych, mogłem spowodować kolizję albo wypadek na egzaminie i egzaminator nie mógłby za to, a w zasadzie nie musiałby za to powiedzieć, że nie zdałem. A teraz od pierwszego stycznia jest skandaliczna zmiana, z której rząd się powinien wycofać, bo egzaminator jak kogoś przejedziesz, albo w kogoś wjedziesz, albo rozpieprzysz komuś samochód, będzie musiał powiedzieć, że nie zdałeś, a do tej pory tylko mógł. Dalej, niestosowanie się do sygnałów świetlnych, sygnałów i poleceń podawanych przez osoby uprawnione do kierowania ruchem, sygnałów i poleceń podawanych przez osoby uprawnione do kontroli ruchu drogowego. Nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu podczas cofania lub włączania się do ruchu w strefie zamieszkania. Nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu przechodzącemu na skrzyżowaniu przez jezdnię drogi, na którą wjeżdża osoba egzaminowana. Niezatrzymanie pojazdu w razie przechodzenia przez jezdnię osoby niepełnosprawnej używającej specjalnego oznaczenia lub osoby o widocznej, ograniczonej sprawności poruszania się w celu uniemożliwienia jej przejścia. No straszne, jak będzie chciała niepełnosprawna staruszka przejść przez jezdnię, wejdzie mi na tą jezdnię i ja się nie zatrzymam, tylko w nią wjadę, albo ją ominę i pojadę dalej, to egzaminator dziad jeden mi powie, że nie zdałem egzaminu, chociaż go nie będzie musiał przerwać. To są karygodne zmiany. Wycofujcie się z tego, Ministerstwo Infrastruktury, bo się ośmieszacie. Oprócz tego jest też na przykład nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu na skrzyżowaniu, na przejeździe kolejowym, naruszenie zakazu zawracania, przekroczenie dopuszczalnej prędkości o więcej niż dwadzieścia kilometrów na godzinę. Przypominam, za każdy błąd egzaminator będzie musiał uwalić biednego egzaminowanego, a tutaj w takiej tabelce napisali, że musisz przekroczyć o ponad dwadzieścia na godzinę.
Oczywiście tego jest dużo więcej, jak na przykład niestosowanie się do znaku zakaz wyprzedzania, wyprzedzanie z nieprawidłowej strony, spowodowanie znacznego utrudnienia ruchu drogowego z powodu utraty panowania nad pojazdem. No jak wpadnę w poślizg i wylecę z drogi, to też nie zdałem egzaminu, chociaż mogę go kontynuować wbrew temu, co napisał pan kolega Łukasz Zboralski. Podsumowując, nie wierzcie dziennikarzom motoryzacyjnym, jak ktoś napisze, że kierowcy łatają budżet, to to jest bzdura. Ale jak ktoś napisze, że od pierwszego stycznia wszyscy, którzy chcą zdać egzamin na prawo jazdy, będą mieli przerąbane, bo każdy egzaminator będzie mógł, a w zasadzie musiał uwalić was za każdy najmniejszy błąd, to jest to ok, nawet jeżeli egzaminatorowie mówią, że to jest jakaś kompletna bzdura, nawet jeżeli wywołuje to popłoch w ośrodkach egzaminowania i teraz nagle wszyscy dzwonią do tych ośrodków i się pytają, co tam się kuźwa zmienia, bo ja chciałem prawo jazdy zrobić, a ja już nie zdążę przed końcem roku. Czytam dalej dementi pana prezesa od egzaminatorów. Po ukazaniu się nowego projektu rozporządzenia obserwujemy wręcz histerię dotyczącą następstw wejścia w życie nowelizacji przepisów dotyczących egzaminowania kandydatów na kierowców. Kandydaci na kierowców bombardowani są informacjami, iż nowe rozporządzenie obniży zdawalność na egzaminach na prawo jazdy. Czy aby na pewno? Minister infrastruktury nie rozszerza tabeli numer dziewięć, nie wprowadza radykalnych zmian w systemie, lecz wprowadza jawność i transparentność procesu egzaminowania kierowców. Ważne jest, aby egzaminowany znał tak zwane reguły gry, wiedział, jaki jest cel egzaminu, czego się od niego oczekuje i miał świadomość tego, dlaczego otrzymał taką, a nie inną ocenę. A na koniec przeczytam Wam jeszcze jeden fragment, bo przypominam, że w tekście pana Zboralskiego wypowiadali się anonimowi egzaminatorzy, którzy nie zostawiali na tych przepisach nowych, na tym projekcie, suchej nitki. Więc słuchajcie. Na początku czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego Ministerstwo Infrastruktury, odpowiadając na propozycje zmian zgłaszanych od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przez organizacje reprezentujące środowiska egzaminatorów, to jest Krajowe Stowarzyszenie Egzaminatorów, Związki Zawodowe, M O S W O R D, O S K, O Z Z P, W O R D oraz Solidarność osiemdziesiąt, a także inne organizacje i stowarzyszenia, przygotowało nowelizację rozporządzenia w sprawie egzaminowania kierowców. Sami egzaminatorzy chcieli zmiany rozporządzenia, które obowiązuje od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bo w ich opinii obecne przepisy były bez sensu. I Ministerstwo Infrastruktury Poszło im na rękę i ten projekt, który ma wejść w życie od pierwszego stycznia, jest właśnie wynikiem próśb egzaminatorów. Tych, co tak bardzo krytykują go w tekście pana Zboralskiego, eksperta. A dlaczego sami egzaminatorzy chcieli zmiany tych przepisów? Czytamy dalej. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w rozporządzeniu wprowadzono zapis, który nie zobowiązuje egzaminatora do przerwania egzaminu, ani nawet do ogłoszenia wyniku negatywnego w przypadku naruszeń katalogowych, czyli właśnie tych z tej tabelki. I właśnie ten zapis wzbudzał sprzeciw środowiska egzaminatorów reprezentowanych przez wspomniane organizacje, czego dowodem są dokumenty złożone do ministra infrastruktury w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czyli do stycznia tego roku było tak, że jak któryś kursant odwalił jakąś idiotyczną rzecz na egzaminie, na przykład spowodował wypadek, to trzeba go było uwalić. Po pierwszego stycznia zmienili przepisy tak, że można go było uwalić, a teraz znowu od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego ma być tak, że znów trzeba go będzie uwalić. Więc pamiętajcie, jak jakiś durny dziennikarz motoryzacyjny napisze, że kierowcy to łatają budżet, to to jest bzdura i naraża się na śmieszność. A jak jakiś mądry ekspert napisze, że od pierwszego stycznia za każdy błąd uwali was każdy egzaminator i nie będzie można zdać prawa jazdy, no to po prostu tak napisał i trudno. Inna sprawa, że czterysta tysięcy ludzi, bo mniej więcej tyle rocznie stara się o prawo jazdy w Polsce, obrobiło się na rzadko. Bywa. Na dzisiaj tyle ode mnie. Motoprawda w internecie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pozdrawiam. Paweł Rygas. A i oczywiście dajcie znać, czy w takim setupie, bo nagrywam to zupełnie innym sprzętem niż ostatnio, jest lepiej z obrazem i dźwiękiem.